Cześć kochani, tutaj Cougar Fray, witam po tej długiej świątecznej przerwie. Wracam już do formy, wracam do nagrywania. Dzisiaj oczywiście zakończymy sobie temat Camille. Zaczniemy od jej in- ukrytych interakcji, później opowiem Wam trochę o jej historii, ponieważ ona skrywa dużo interesujących faktów. Myślę, że wielu z Was y, się one spodobają. Zaczniemy sobie od żartów Camille.
Noksjanin, Zaunita i Freljordczyk spotykają me ostrze. I koniec. Żart? No dobrze. Co otrzymasz, gdy skrzyżujesz ze mną drogę po zmroku? Śmierć na miejscu. Kiedy rozdawali inteligencję, musiało cię zabraknąć.
Uznałam, że jest to bardzo ważne, żebyście usłyszeli jej żarty, gdyż dostała ona reakcję na żart sojusznika
Zabawne. Nie błagaj o uwagę. To nie przystoi. Przydaj się na coś, zamiast się wygłupiać.
oraz reakcję na żart wroga. Swoją drogą wydaje mi się, że jest to pierwsza postać, która w ogóle coś takiego otrzymała.
Ciekawe, czy będziesz się śmiać, gdy poderżnę ci gardło. Dowcip zależy od inteligencji, jak mniemam. O, samodzielne myślenie jest skomplikowane. Ha, ha, ha. Grubiaństwo prowadzi do potwornej śmierci.
Oczywiście teraz, tak jak te wszystkie nowe postacie, ma superanckie cytaty podczas użycia swoich umiejętności, ale Camilla dostała również cytaty, kiedy wróg próbuje się wydostać z jej ultimate'a. Posłuchajcie sami.
Zanim wyjdziesz, spytaj o pozwolenie. Nie powiedziałam, że możesz wyjść. Chyba nie przyszło ci do głowy, że tak łatwo pozwolę ci odejść. Wyjdziesz, kiedy pozwolę. To się nie uda. Tchórzostwo jest gorsze od lenistwa.
Camilla oczywiście ma garść cytatów po zabiciu bohatera w swojej zwykłej postaci, jak i też w postaci Cyber Camilli. Jednakże, co jest ciekawe, ma również mnóstwo, mnóstwo cytatów takich osobistych do wybranych postaci, tak jak to było w tych prowokacjach, które słyszeliśmy w poprzednim odcinku. Tak więc zaczniemy sobie od cytatów po zabiciu jakiejkolwiek postaci z projektu jako Cyber Camilla.
Twoje połączenie zostało przerwane. Twoja technologia przewyższyła twoje człowieczeństwo. Maszyna zwycięży. Wydajność za wszelką cenę. Ludzkość okazała się zbędna.
Po zabiciu Cyber Lisandry, jako również Cyber Camilla.
Takie programy należy kasować.
No i Cyber Soraki.
Protokoły naprawcze są wielce przereklamowane.
Po zabiciu Mecha Zero Siona.
Dość tego.
I teraz osobiste cytaty po zabiciu Projekt Ash,
Kiedy ciebie zabraknie, pozostali nic nie zdziałają.
Projekt Echo
Zegar systemu został zresetowany.
Projekt Fiora,
Twoja specyfikacja była niewystarczająca.
Projekt Katarina,
Wybrałaś złą stronę.
Projekt Leona,
Światło projektu gaśnie.
Projekt Lucian,
Osiągnąłeś swą wymarzoną czystość.
Projekt Yasuo,
Nikt nie opłakuje utraty zdrajcy.
Projekt I
Niepotrzebna nam złamana dusza.
i Projekt Z.
To był zły wybór.
To tyle, jeżeli chodzi o cytaty Cyberkamili. Teraz zwykła Kamila ma cytat po zabiciu Eni,
Popiół, popiół, spadasz w dół.
Aurelion Sola,
Hmm, z gwiazdami to ty nie zatańczysz.
Azira,
Nie wydawaj rozkazów, których nie możesz wyegzekwować.
Blitzcranka,
Stałeś się przestarzały.
Caitlyn,
Ten twój antyk nie sprawdza się na krótki dystans.
Dariusa,
Zuchwałość to przeciwieństwo uprzejmości. Chłopcy tak mają.
Ekko,
Twoja fascynacja czasem sprawia jedynie, że popełniasz jeszcze więcej błędów. Patrz uważnie, chłopcze. Może w przyszłości ci się powiedzie.
Ezreala,
Następnym razem nie zapomnij mapy.
Fiory,
Wygląda na to, że dwa ostrza są lepsze od jednego. Szybkie ostrze wygrywa bitwę, bystry umysł wygrywa wojnę.
Gangplanka,
Wiele gróźb, wszystkie puste.
Garena,
Nikogo nie obchodzi twój śmieszny, mały kraj, chłopczyku.
Heimerdingera,
Czy o taki efekt ci chodziło?
Illaoi,
Śmierć to ostateczna lekcja.
Ireli,
Trzeba było bardziej polegać na swojej broni.
Jace'a,
Zabawny fakt o bohaterach. Wszyscy kończą martwi.
Jhina,
W walce nie ma miejsca na wirtuozerię.
Mistrza Wsadów Dariusa,
Twój dwutakt pozostawia wiele do życzenia.
Orianny,
Ja zostałam stworzona do sukcesu, ty do służenia.
Panteona,
Powodzenia w następnym wcieleniu.
Pogodynki Janny,
Prognoza na dziś? Twoja śmierć.
Poppy,
Wygląda na to, że jednak nie byłaś bohaterką.
Renektona,
Jesteś niechlujny.
Riven,
I nawet najwyższe dowództwo Noxusu nie mogło poskładać Riven z powrotem.
Ryza,
Nożyczki biją papier.
Shena,
Cień bywa bardziej niebezpieczny niż się może wydawać.
Singeda,
Trucizna została zneutralizowana.
Teemo,
Pierwsza zasada skauta. Bądź lepszy.
Twisted Fate'a,
W kartach nie było nic o dożyciu kolejnego dnia.
Twitcha,
O, pokraczny mały stwór.
Vi,
I takich właśnie manier i klasy można doświadczyć od zaunitki.
Viktora,
To było wielkie. Tyle metalu, a nadaje się tylko na złom.
Vladimira,
Gdyby krew mi przeszkadzała, nie nadawałabym się do tej profesji.
Warwicka.
Nie wszystkie psy trafiają do nieba.
Byłeś bronią. O, jej, ku.
Wukonga,
Małpa widzieć, małpa umrzeć.
Yasuo,
Historia twojego miecza dobiegła końca.
Yoricka,
Cienka jest linia pomiędzy byciem śmiercionośnym a uśmierconym.
Zaka,
Och, zdaje się, że trochę na mnie poleciało.
Zeda,
Udawałeś, czy naprawdę byłeś tak nierozważny?
Ziggsa
Sam szpan, żadnej treści.
oraz Zyry.
Posadzona i przycięta.
Myślę, że <laughs> nie będziecie już mieć po tym wszystkim dosyć cytatów Camille. Po prostu jest to niewyobrażalna ilość. Naprawdę, ja jestem w mega wielkim szoku, że jest aż tak wygadanym czempionem. Co ciekawe, dostała jeszcze cytat po przelaniu pierwszej krwi.
Poszło całkiem łatwo. Czyżbym wyczuwała strach?
Osobny cytat, kiedy pierwszą krew przelewa sojusznik
Nie dajcie im złapać tchu.
oraz kiedy pierwszą krew przelewa wróg.
Cóż za prostackie zachowanie.
Ma ona cytaty po zabiciu tego samego wroga dwa razy z rzędu, to też jest nowość, tak mi się wydaje.
Twoja strategia nie sprawdza się. Popełniasz ten sam błąd drugi raz z rzędu.
Ma też takowe cytaty jako Cyber Kamila.
Temu komputerowi najwyraźniej brak zdolności poznawczych.
Ma też specjalne cytaty po zabiciu tego samego wroga aż trzy razy z rzędu.
To nie jest twój szczęśliwy dzień.
Po zdobyciu dwóch trupów,
Nienawidzę, gdy mi przeszkadzają. Za późno.
kwadry,
Tak się rozwiązuje problemy.
pentakilla.
Nie zostawiam świadków.
Co ciekawe, po kupieniu pierwszego przedmiotu,
Pieniądze ułatwiają życie.
no i ma masę cytatów jeszcze po kupieniu jakichś tam przedmiotów lub po ich aktywacji, na przykład Omenu Randuina, ale tego nie będę Wam tutaj już przedstawiać, żeby Was nie zanudzać. Na koniec jeszcze trzy cytaty po umiejscowieniu totemu.
Niedbałość o szczegóły odbija się na jakości pracy. To ja jestem pułapką. Jeszcze nie zdarzyło mi się pomylić.
No i na szczęście to już wszystko, jeżeli chodzi o jej ukryte interakcje. Jest ich naprawdę, naprawdę mnóstwo. Mam nadzieję, że Wam się spodobały, bo mnie naprawdę bardzo się podobają. Wiem, że jest dużo wrogów i przeciwników Camille. Tak przeczytałam wszystkie Wasze komentarze i wiem, że niektórzy z Was uważają, że jest właśnie zbyt pyskata, zbyt wygadana, że tak naprawdę to yy, na przykład taki Ryze mógłby ją zniszczyć, jakby chciał, a ona się tak mądruje, ale wydaje mi się to naprawdę bardzo ciekawym easter eggiem od Riotu, że właśnie wyposażyli tę postać w tak interesujące riposty. Teraz sobie przejdziemy do jej historii. Camilla pochodzi z bardzo bogatego, sławnego i szanowanego rodu, który swojego majątku dorobił się na kryształach. Prababcia cioteczna Camilli, Elicja, odkryła na terenach Shurimy brakerny, czyli stworzenia, które były nieskończonym źródłem kryształów. Jeżeli ktoś jest ciekawy, jak wyglądają brakerny, to wystarczy, że zobaczycie, jak wygląda Skarner. Niestety nie były one nieskończonym źródłem kryształów i ród Camilli musiał poszukać sposobu na wzmocnienie tych kryształów, które zebrał, wykorzystując szemrane inwestycje w chemtech i runiczną alchemię. Ród Ferros, czyli ten, z którego wywodzi się Camilla, wprowadził na rynek mniej potężne, ale łatwiejsze do zdobycia syntetyczne heks-kryształy. Camilla urodziła się w dworze Błękitnego Wiatru, była szóstym dzieckiem Rodriego i Gemmy, którzy aktualnie panowali w klanie Ferros. Jednakże z wszystkich dzieci urodzonych przez Gemmę przeżyli tylko Camilla i jej młodszy brat Steven. Jako że Camilla była najstarszym ocalałym dzieckiem, cały ród nie szczędził na nią pieniędzy. Była wyśmienicie wyedukowana, nauczona wszystkich manier, wszystkich języków, spotykała się z wieloma osobistościami z całego Valoranu, dlatego też znana jest jej i Ionia, i Noxianie, i Shurima. Co więcej, Camilla jest też uzdolnionym muzykiem i po mistrzowsku gra na wiolonczeli. Pośród największych rodów w Piltover istnieje zwyczaj, że jedna z młodszych dzieci zostaje głównym wywiadowcą rodu, mieczem i tarczą całego klanu. Wybrane osoby mają za zadanie działać jak najlepiej na korzyść rodu, współpracując z przywódcą klanu, aby zagwarantować sukces rodzinie wszelkimi możliwymi sposobami. Brat Camilli, Steven, był słabego zdrowia i został uznany za nieodpowiedniego. Tak więc to Camilla zajęła rolę tego jakby głównego zwiadowcy. Była specjalistycznie szkolona, była uczona technik walki, szpiegowstwa, technik przesłuchań. Szczególnie upodobała sobie walkę glewią Shon-Xan oraz zdobywanie informacji poprzez przesłuchiwanie oraz opuszczanie się z pewnej zniszczonej wieży zegarowej za pomocą linki z hakiem typowej dla zachodnich wysp Węża. Wyspy Węża to są oczywiście okolice Bilgewater. Gdy Camilla miała dwadzieścia pięć lat, razem z ojcem została zaatakowana przez bandę wzmocnionych bandytów. Niestety tego ataku ojciec Camilli nie przeżył. Camilla bardzo wzięła sobie tą sytuację do siebie. Później zmarła jej matka, która nie mogła jakby przeżyć tej straty, tej, tej hańby. Tak więc Camilla stwierdziła, że musi wzmocnić swoje działania, musi stać się jeszcze lepsza żeby już nigdy więcej do takiej sytuacji nie dopuścić. Po roku żałoby dom rodu Ferro został wspaniale udekorowany na przesłuchania w dniu postępu. Steven osobiście nadzorował włączenie Hakima Naderiego, dobrze zapowiadającego się młodego kryształografa z Belzun, nadmorskiego miasta w Shurimie, jako głównego wynalazcę rodu. Camilla poprosiła Hakima o hekstechowe wzmocnienie, które da jej moc wykraczającą poza ludzką. Hakim i Camilla zaczęli się ze sobą spotykać i bardzo się w sobie zakochali. Operacja Camilli, która miała ją wzmocnić, miała ją również pozbawić człowieczeństwa, gdyż polegała na wycięciu jej serca i wstawieniu jakiegoś takiego urządzenia, które opierało się na magicznej mocy z tych wyjątkowych kryształów. Obydwoje wiedzieli, że po tej operacji ich związek się skończy, tak więc rozważali, czy nie lepiej jest uciec od tego rodu, razem wyjechać, wziąć ślub i wychowywać dzieci. Niestety ich plany podsłuchał Steven, który uznał, że będzie to bardzo niekorzystne, jeżeli Camilla ucieknie, gdyż on aktualnie przejął jakby tą główną pałeczkę po śmierci rodziców nad obowiązkami, a Camilla była jego niezawodną wysłanniczką. Bardzo jej potrzebował, dlatego zależało mu, żeby ona była wzmocniona, żeby była jeszcze silniejsza, bo to w końcu on nią rządził. Dlatego też upozorował pewien wypadek, a mianowicie to, że został zaatakowany tak, jak został zaatakowany jej ojciec i tym samym przypomniał jej, że ona nie może opuścić Piltover i stać się normalnym człowiekiem, ponieważ jest potrzebna w swoim klanie Ferros. Oczywiście po tym incydencie Camilla nie chciała słuchać swojego ukochanego, kazała mu wykonać operację, a on, że bardzo ją kochał, wiedział, że nikt inny nie zrobi tego lepiej. Operacja zagrażała jej życiu, więc dlatego on sam chciał się tego podjąć, powiedział, że zrobi to dobrze. Skończył tą operację i oficjalnie opuścił klan Ferros. Kiedy Camilla obudziła się po zabiegu, zobaczyła już opuszczone laboratorium. Stała się maniaczką doskonalenia swojego ciała, była zachwycona mocą, które zyskała, no i do swojego ciała między innymi wprowadziła ostrza, elastyczne biodra i to wszystko, co aktualnie widzimy u niej. Tak właśnie Camilla straciła swoje człowieczeństwo. Podczas jednej z niedawnych misji Camilla dzięki pewnej serii wydarzeń odkryła pełną zdradę brata. Kłamstwa, które odpędziły Hakima, teraz zagrażały Camilli i całemu klanowi. Przejrzała machinacje brata i zobaczyła, czym naprawdę były samolubnymi zachciankami, które nie miały służyć dobru rodu. W tym momencie pozbyła się ostatnich sentymentów, jakie czuła do brata i przejęła kontrolę nad klanem Ferros. Tak wygląda Biografia Camille myślę, że wyjaśniła wiele rzeczy. Myślę, że na pewno wyjaśniła to, dlaczego Camille jest taka agresywna względem innych ludzi, dlaczego tak wszystkim chce dogadać, dlaczego ma tyle do powiedzenia. Myślę, że chodzi tutaj o jej wykształcenie i jej obycie ze wszystkimi osobistościami Valoranu. Ona zna pewnie więcej historii niż nie jeden, niż nie jedna osoba, która dołączyła do Ligi Legend. Tak więc myślę, że ona zna niejedną tajemnicę, że lubi dogryźć <laughs> niektórym postaciom i dlatego jest jaka jest. I jeszcze z tej historii mogliśmy się dowiedzieć, tutaj zapomniałam Wam wspomnieć, że ona w pewnym momencie stała się już naprawdę, naprawdę nieludzka. Wszyscy uznali, że po tym wycięciu serca, po tych wszystkich ulepszeniach, które wprowadziła u siebie, po prostu przestała być człowiekiem, a zaczęła być cyborgiem. Jeżeli podobała Wam się historia Camille, to zapraszam Was do przeczytania opowiadania pod tytułem Najsłabsze serce. W opisie do filmu znajdziecie link do tego opowiadania. Składa się ono z ośmiu rozdziałów. Opowieść ta była zapowiedzią bohaterki oraz aktualizacją historycznych danych na temat Piltover i Zaun. Historia opowiada o jednej z intryg dotyczących Camille oraz śmierci jej brata. Tak więc jeżeli jesteście zainteresowani tą postacią, to zachęcam Was do tej lektury. W tym momencie my zakończymy sobie odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Dajcie znać, czy zmieniliście podejście do Camille, czy może troszeczkę bardziej Was zaintrygowała. Ja się z Wami żegnam. Pa, pa!